Welcome back, General. Thank you. Yes, my friend, you have been promoted. I'm sure Krukov's treachery was as much as a shock to you as it was to me. As my most trusted senior officer, I need you now to lead our forces against those who would destroy us.
Sir, we've detected Imperial forces still occupying some Soviet territories.
Let's let them be, for they will be nothing without their venerable leader, their emperor. Attack Mount Fuji, General. Show the Japanese people he is not a god, but flesh and blood. It is time for the empire of the rising sun to set.
Things are not what they seem. When you hear what I have to say, you might believe I'm out of my mind, but I speak truth. Now, listen, listen. I have created a machine which allows man to travel through time. And we have violated the space-time continuum, and the repercussion of this arrogant act have been catastrophic. Cherdenko should not have been premier, and the Empire of the Rising Sun would never have existed. No one knows about this except for you and me, Commander. My life is in great danger. You are a hero to the people. They will follow you if you show them the truth.
No, czyli już znamy całą historię, która opiera się na podbiciu góry Fuji. Fuji. Tak. Dodatkowo dostaliśmy, jakby powiedzieć, informację, że weszliśmy do kapsuły czasu, którą podróżowaliśmy, aby za... No może nie ja, ja nie podróżowałem, ale ten generał podróżował, aby zaburzyć czasoprzestrzeń, czy no tam nie wiem, jakieś tam duperele, że tak powiem, które nadają całej historii tej wojny sens. No to ruszamy.
Congratulations on your promotion, General. As your first directive, the Premier demands the death of the Emperor Yoshiro. You must breach the Emperor's palace and make it past his elite guard. All of our military and technological resources will be at your disposal, General, in this unprecedented airdrop. Good luck.
A, tak w ogóle zapomniałem przypomnieć, jeżeli ktoś nie wie, Kiperius.
The Premier has ordered the assassination of the Emperor of the Rising Sun. Here is what you must do. Assault the Emperor Yoshiro's palace grounds. Eliminate Emperor Yoshiro. Make certain the Emperor does not escape. Your forces have already begun their airdrops into the Imperial Palace. Good luck to you in this operation.
Good luck. Dziękuję. Generała to Moskwin, mój pomocnik to Moskwin.
No
Invasion force inbound.
dobra.
A unit is under attack.
Lecimy.
Unit lost.
Teraz dość nieudolna inwazja.
Our ally is under attack.
Ale myślę, że się wszystko uda. Okej.
I know that's not much of an invasion force, but try to find the Emperor. I'll see if I can get you some reinforcements.
Dobra, ruszamy, ruszamy,
New objective.
You want me to go alone?
ruszamy, ruszamy. To.
Castle grounds crawl with Imperial guards. Sneak past patrols to the garden to search for the Emperor.
So this is our army for taking out the Emperor?
Yes, sir.
That's it?
Are we all that is left?
No, jak widać tyle. To jest cała armia.
I made Premier proud.
To teraz tu idziemy, dobrze.
As fast as I can.
Co to jest? Obrońca VX.
Hurry up!
No dobrze. Tutaj mamy piękną bazę. Tu, tu, psz.
This job is most disagreeable.
Conscript excited to fight.
Poczekamy chwilę.
I can do.
Chwilę poczekamy. Może sobie odejdą. I wtedy ruszymy. Jak już sobie pójdą dalej. Tu, okej.
Oh, okay. I wait for good time to move.
A teraz jeszcze ten. Jakiś przyszedł kolejny ziomal. Jeżeli...
Of course.
Dobra, se poszedł. Więc możemy spokojnie iść.
Moving.
Musimy się przekraść do cesarza, który sobie tutaj stoi. Budynek cywilny.
I can get through here.
Okej. No, widzę, że... A no może jeszcze niedokładnie łatwo.
Ugh, I'm so bored. If only I was on one of our floating fortresses.
Bo musimy tych wszystkich zniszczyć, chyba. Ej, może nie, no nie, chyba nie zniszczymy ich.
I supposed to do something?
<laughs> Więc myślę, że...
Distraction is needed to draw troops away from the garden. New objective received.
I go. At last, real battle.
Dobra, musimy to wysadzić w powietrze. Niech leci.
Is it time?
Niech poleci.
I hear the Emperor's geishas might come out for a dip in the water.
Okej.
Complete.
Przygotuj pozorację, udało się.
As fast as I can.
Teraz mamy tam iść.
New objective received.
Zlikwiduj cesarza, teraz jest dobra. Musimy się przekraść przez tymi.
I can do.
I tam dojść.
With all might of Soviet army, why we alone must fight?
Wszyscy poszli sobie. Więc cesarz jest nasz.
Kill promotion, here I come! You know you are awfully moody for bear.
Dobrze.
Conscript here.
Już chyba cesarza możemy uznać za
Scanning for hostiles. Red skies.
O, o.
Soviet air superiority.
It is day of judgment.
Our base is under attack. Repairing.
The People's Air Force. Who's up for a spar?
I have the final say.
Shit.
The People's Air
A unit is under
Zniszczyli mi.
Force.
attack.
Real base blood.
Soviet air superiority.
Dobra.
Scanning for hostiles.
Jeszcze ci, a ci lecą. <laughs> Dobra, czyli zniszczyli nam jedno lotnisko.
Building.
Więc trzeba zbudować, bo inaczej migi nie będą miały gdzie wrócić.
MiG fighter.
Okej.
Under control.
Wy się tutaj cofnijcie.
Where are they?
The People's Air Force.
A wy chodźcie tu. Dobra, ktoś potrzebuje naprawy?
Plenty of gas.
Jeżeli tak, to ma tutaj możliwość
Red skies.
Enemy units detected.
naprawienia się.
A unit is under attack. Our base is under attack.
Kto mnie atakuje? A, pewnie tamten spadł na bazę i uznali to za...
Who's up for a spar? The People's Air Force.
Jakże...
Construction complete.
To za zamach, po prostu kamikadze. Dobra, teraz lecimy na tego.
We will come and crush
Who's up for a spar?
Budowa wojsk, to buduj i lecimy.
whoever stands against us.
Chociaż ty tak dużo mi nie pomagasz raczej.
You got a sucker for me?
Ale...
Soviet air superiority.
It is day of judgment.
No nie, no co oni tak szybko to niszczą?
Our base is under attack.
They will run in fear. Make a path.
No nie.
Unit lost.
Who's up for a spar?
A unit is under attack.
Wszystkie te poszły.
Building.
Headquarters?
The apocalypse cannot be stopped. We know they are here. Excellent.
To za moje lotnisko i za moje migi.
Soviet air superiority. On approach.
Nie wierzę.
Red skies. The People's Air Force.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, poradzimy sobie.
Building.
Soviet air superiority.
Zbudujemy może jeszcze jednego sobie. O ile dojdą.
Construction complete.
MiG fighter.
Building.
Okej.
Who's up for a spar?
Wy się schowajcie na lotnisko na chwilę.
Top speed.
Ja sobie zrobię...
MiG ready to rule the skies.
No to zobaczymy, do tamtego bym doszedł.
Toxic corrosion ready.
To byłoby fajnie.
Kirov reporting.
Gdzie jest jeszcze jeden?
MiG ready to rule the skies.
Kiro.
Soviet air superiority.
I have something for them.
The People's Air Force. MiG ready to rule the skies. Someone to fight?
Okej. Czy on rusza?
Top speed.
No, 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 no.
Enemy base detected.
Soviet air superiority. Red sky.
Zobaczymy, co oni tam mają.
Knock him out.
Tu mają tylko tych. Widzę zabitego. O ile nic się jeszcze nie stanie, jakiś... Ktoś mi nie wyskoczy. Gdzieś z boku nagle. O.
Objective complete.
O, zabity. O, o. Jednak ktoś wyskoczył z boku.
Did you think it would be so easy to kill a god? You will bow for forgiveness before this is over.
Czyli jednak nie zabiłem cesarza. Aha, czyli to nie był cesarz jednym słowem. No dobrze.
Despite the loss of our initial forces, the distraction allowed our MCVs to land nearby. Use our Apocalypse tanks and construct the base to exact revenge on this place.
No dobrze, mamy wziąć.
New construction options. Construction complete.
Pyk, pyk, pyk.
You now have access to Apocalypse tanks, the toughest armor in the world. New objective received.
No to ruszamy. Od razu, bez zbędnego czekania.
Enemy units detected. Building. Orbital drop ready.
Jacyś...
Soviet power supreme.
A unit is under attack. Construction complete.
Ready for the collection.
Construction complete.
Ready for the collection.
New construction options.
The fools cannot.
Building. Our allies under
This is the type of battle I've been waiting for, where I get to kill someone important.
Moskwi.
I'll be going after the enemies on the ground.
No dobrze. Pierwszy atak jakiś taki...
You fight without balance. Watch me, and you may understand what it takes to be a commander.
Oczywiście, dobra. Skupmy się na najważniejszym zadaniu. Jak to w ogóle jest? A tu jest ten.
Construction complete.
Tak z boku w ogóle.
New construction options.
No dobra, to budujemy sobie samoloty.
Building.
Jeżeli on ma się skupić na innych rzeczach, to ja się zajmę na samolocikach, czy helikopterkach, czy czegokolwiek, jakby to nie nazwać. O, jakie fajne te, nie zauważyłem wcześniej ich. Jakieś te plakaciki. No dobra. Powstaje już lotnisko pierwsze. On tutaj ma fabrykę.
Construction complete.
I od razu budujemy sobie pierwsze samolociki.
New construction options. Building.
Żeby nie przedłużać, bo to by mogło się źle skończyć dla nas, jakbyśmy zaczęli przedłużać.
MiG ready to rule the skies.
Dobra, mig, pierwszy mig jest.
MiG ready to rule the
Enemy units detected.
MiG ready to rule the skies.
sky.
The instrument of doom.
Instrument tu.
Be patient.
I niszczymy ich.
A unit is under attack.
MiG ready to rule the skies.
Tutaj tak samo robimy to samo.
Construction complete.
Ciach, ciach.
Building.
Zbudujemy sobie może koszary.
Building.
MiG ready to rule the skies.
Zbudujemy sobie koszary, aby przejąć
Our ally is under attack.
MiG ready to rule the skies.
rafinerię. Nie, platforma wiertnicza na ziemi.
Construction complete.
Myślałem, że to rafineria.
New construction options. Enemy units
MiG ready to
Dobra.
detected.
rule the skies.
Training. Enemy infiltrator detected.
Vengeance is near.
Someone to fight?
Our base is under attack.
Where are they?
Co to?
Cancel.
MiG ready to rule the skies.
They will run in fear. We know they are here.
A unit is under attack.
MiG fighter. Got it, Command.
It will soon be a wasteland.
Wow, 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 ale mi szybko to zniszczyli.
MiG ready to rule the sky.
It soon shall be over.
Się tym... Co to za czołg?
I will not be interrupted.
Jakaś artyleria?
So it begins.
UU.
Repairing.
Ale widzę, że dość szybko padnie.
The fools cannot hinder me.
Dobra, cofnijmy się. O kurde, ale to było dobre. Naprawdę dobrą broń mają. Dobra, zniszczyli.
Enemy base detected. Building.
Tu mamy jakąś bazę. Pierwsze zadanie, zobaczmy. Zniszcz bazę Shinzo.
Construction complete. New construction options.
Mhm.
Training.
Zbudujemy sobie, ale...
Insufficient funds.
O, mało kasy. Hehe. Dobra. Dobrze, dobrze.
The People's Air Force.
Jedynka.
The sky is ours.
Będziemy chcieli latać.
I have the final say.
Enemy units detected.
MiG fighter.
You need engineer?
You and me.
A unit is under attack.
The
O!
The People's Air
instrument of
Insufficient funds.
Force.
Our ally is under attack.
Leave it to me.
What is it? I suppose it has value.
You got a sucker for me?
vengeance is near.
On approach.
Musimy się przygotować, bo może więcej tych samolocików przylecieć.
Our ally is under attack.
Wtedy może być już niefajnie.
The sky is ours.
Insufficient funds. Oil derrick captured.
Scanning for hostiles.
Co się dzieje tutaj? Nie poradzisz sobie? O, fajne przyciąganie. <laughs> Podoba mi się ten sposób niszczenia przeciwników.
Headquarters? Plenty of gas.
Insufficient funds.
No dobra, zajęliśmy trochę, zarabiamy kasy. Będziemy musieli trochę więcej kasy zarabiać, jeżeli chcemy pomyśleć o budowie sterowców, bo na to nam naprawdę chodzi, o to nam naprawdę chodzi.
Soviet air superiority.
Sterowce są świetną bronią, którą
Enemy base detected.
Scanning for hostiles.
Insufficient funds.
może się bardzo przydać w walce.
Dlatego liczę najbardziej liczę na sterowca.
Headquarters? Under control. Red skies.
Może wyznaczymy mu jakieś zadanie?
Select target.
Nie. Nie. Nie.
Select target.
O to mi chodziło, gdzieś tu.
We will come and crush whoever stands against us.
Insufficient funds.
Okej, budowa wojsk. Podoba mi się to.
The People's Air Force.
Nuke ready to rule the sky.
You got a sucker for me? MiG fighter. Headquarters?
Okej.
Soviet air superiority.
Początki są zawsze trudne, trzeba powoli
Insufficient funds.
Got it, Commander.
Leci, to mu idę pomóc mu.
Enemy base detected.
Plenty of gas. The sky is ours.
Nie! Za szybko! Jeszcze mi niszczy migi.
Enemy units detected. A unit is under attack.
Did you really think you could walk in here and insult the Emperor with your army of circus rejects?
Dobra.
Find out.
Enemy infiltrator detected.
They're coming out of the woodwork, it seems. Good.
Kto to jest? Król Oni? Trochę dziwna nazwa. Nie chciałbym się nazywać Król Oni. Ale szybko, no jak teraz już się... Coś mi niszczy!
Red sky.
Insufficient funds.
Ach, trochę mi zniszczyło.
The sky is ours.
A unit is under attack. Insufficient funds.
O, <laughs> no, szybko.
Plenty of gas. Knock him out. Come and get it. Red skies.
Unit lost. New objective received.
Dobra, trochę straciliśmy jednostek, ale myślę, że to nie jest wielki problem i
Find out.
Insufficient funds.
że da się... Co on tu jest ścianę? I myślę, że da się to odpracować, tak powiem.
You and me.
Jeszcze zaraz jakieś migi wyprodukuję i będzie dobrze.
Who's up for a spar?
Our
Nie, migi nie, nie migi.
Find out.
ally is under attack.
Scanning for hostiles.
Insufficient funds.
Chodziło mi o te
Come and get it.
<coughs> dwuwirnikowce.
Someone to fight?
Dobra, trzeba zniszczyć do końca. Aby nie było.
Leave it to me.
Co to jest? Bunkier cesarski.
Knock him out.
Jaka piękna nazwa. Bunkier cesarski zniknie zaraz z powierzchni ziemi. No i już.
Let's get busy. Soviet air superiority. Someone to fight?
Czyli to jest teraz pewnie spotkamy się.
Enemy units detected.
Tu jest pewnie coś typu... Tak, czyli spotykamy się z wieloma, z wszystkimi tak naprawdę chyba dowódcami cesarskimi, albo przynajmniej dużą ich częścią.
MiG fighter. Stand and fight. Headquarters?
Więc może być, że będzie ich naprawdę sporo.
Leave it to me. Let's see what they got.
Kilka nawet może być baz. Na razie są dwie, nie, pewnie tu jest baza jeszcze jakaś. Gdzieś tam jest jeszcze baza, więc naprawdę może być sporo
Enemy base detected.
Come and get it.
baz tych przywódców. Dobra, zniszczmy ją.
The sky is ours.
Zniszczmy ją do końca.
Let's finish this quickly.
Enemy units detected.
W tym czasie może tutaj sobie zbudujemy w tym czasie...
Building.
Tak, w tym czasie, okej. Laboratorium.
I die with honor. You will not.